Dzień dobry serdecznie, witam świątecznie, nawet pojawiła się choineczka w studiu, oczywiście zasłaniam ją sobą, ale jest. I dzisiaj oczywiście podsumujemy sobie weekend, jak co tydzień w poniedziałek, to co było najciekawsze według tych kategorii, ale tematem odcinka, jak już wiecie, będą przegrywy 2021 roku. Wybrałem piątkę, to bardziej będzie prowokacja do dyskusji, myślę, że ona będzie ciekawa. Na podstawie tej dyskusji myślę, że jakaś nutka powstanie, więc zachęcam do udzielania się i przesyłania swoich pomysłów, co zapamiętaliście z tego 2021 roku. Zapraszam na odcinek.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Zaczynamy oczywiście od niszczycieli kuponów, bo to już jest nasza taka klasyczna część. Zaczynamy od warszawskiej Legii. Legia, która no, za Michniewicza w lidze spisuje się naprawdę dobrze, robi sobie przewagę nad rywalami i przyjeżdża Beniaminek Stal Mielec do Warszawy na Łazienkowską i wygrywa. No nie jest to coś, czego moglibyśmy się spodziewać. Oczywiście po Ekstraklasie możemy spodziewać się dosłownie wszystkiego i zdaję sobie z tego sprawę, ale jednak jestem przekonany, że Legia parę kuponów zniszczyła. Zaufajcie mi, tak było. I to jest raz. Dwa, Sevilla. Sevilla, która miała dość proste zadanie, jeżeli chodzi o ten weekend, bo dobrze radząca sobie do tej pory ekipa miała po prostu pokonać Real Valladolid, jak się nie mylę. Tak, dokładnie. Real Valladolid, trzeci od końca. Sevilla tutaj miała okazję cały czas utrzymywać się blisko tej czwórki. No i wyobraźcie sobie 1-1 u siebie na stadionie. Wszyscy, którzy postawili na Sevillę, łączę się z wami w bólu. I ostatni niszczyciel jest z Bundesligi, RB Lipsk. Podobna sytuacja, bo w zasadzie mówimy o drużynie, która na ten moment, po tej wpadce ma 2 punkty straty do Bayernu, do lidera. 2 punkty straty. Grali u siebie z Köln, który jest od końca czwartej już teraz, po tym meczu, który Köln zremisowało na wyjeździe z RB Lipsk, więc jest to duża wpadka, uważam. Lipsk mógłby mieć tyle samo punktów co Bayern, ale nie ma, ma 2 mniej, no dziwnie się traci punkty na takich meczach, a jeszcze dziwniej się przegrywa kupon. Zahaczamy o Polaków rodaków. Dałem 2 plusy, nie dałem minusa. Jeżeli jakiś powinien być, to dajcie znać. Robert Lewandowski. Jeżeli gra lider z wiceliderem, gospodarze prowadzą 1-0. Po czym Robert Lewandowski najpierw doprowadza do wyrównania, a już w doliczonym czasie meczu daje zwycięstwo. Jeszcze w okresie, w którym dostał tytuł za najlepszego piłkarza roku. Po prostu brawo, to za mało, naprawdę mega szacunek. Ale jeszcze będąc w Bundeslidze wyróżnimy Bartosza Białka, który znalazł się w pierwszym składzie Wolfsburga. Oby jak najczęściej, oby jak najwięcej dobrych występów. Naprawdę obiecująco ten początek przygody wygląda z Bundesligą, więc Spoko. Beka! Jaką mamy bekę? Oczywiście musi być coś o Barcelonie. Barcelona grająca z Walencją. Jaka Walencja jest w tym sezonie, no każdy, kto śledzi La Liga, wie. I oczywiście traci punkty, więc nie daję ich nawet na niszczycieli kuponów, bo myślę, że nikt przy zdrowych zmysłach na Barcelonę nie powinien stawiać. Ale Riqui Puig miał bardzo ciekawą reakcję. Zapraszam tutaj, oczywiście link jest w karcie i linki wszystkie macie w odnośnikach. Kiedy Pjanic już miał wejść na boisko, ale Koeman się rozmyślił i stwierdził, że jednak go nie wpuści, to Riqui Puig po prostu zaczął cisnąć taką bekę, że aż musiał założyć maseczkę, żeby tego nie było widać. No jest to śmieszne. Pokazuje mniej więcej, jak niektórzy traktują decyzję Koemana. Nie tylko kibice, Jezu, wystawić, grać systemem 3, jakieś 6-1 mniej więcej. A dlaczego nie? Drugi śmieszny filmik to jest CEBALLOS dosiadający rywala. Najpierw go fauluje, później mu siada na plecy, po czym symuluje straszny ból, jak typ go z siebie strącał. Zawodnik Arsenalu, forma Arsenalu wiadomo w tym sezonie. Myślę, że to się Wam ułoży w całość, też możecie sobie to zobaczyć. Ale mam też dla Was fajne bramki, trzy piękne bramki. Kiko Garcia, który strzela bramkę Realowi, cudowną, cudowną, piękne okno techniczne. Brawo. Mohamed Salah, który strzela piękną bramkę na <laughs> 7-0 z Crystal Palace. Brawo. To też macie oczywiście wszystko w opisie. Bramkę Kucharczyka, uwaga, daję jednak na pierwszym miejscu, bo była to bramka w doliczonym czasie gry, gdzie było 0-0 i Kuchy, oczywiście kompletnie niepilnowany, po prostu odpalił armatę, dając 3 punkty ślicznym strzałem. O ile tamte dwie bramki nic nie dały drużynom, no podwyższenie wyniku albo bramka i tak, która nic nie dała. Tutaj bramka dająca zwycięstwo, piękna bramka, więc cieszcie się z Ekstraklasy, bramka weekendu rzadko się zdarza. Mecz weekendu, nie będę tutaj się zbytnio rozwodził, dałem Bayern z Bayernem, bo jednak ciężar gatunkowy meczu, przebieg tego meczu, fajne sytuacje, to sprawiło, że to naprawdę dobrze się oglądało, ale no było kilka meczów właśnie, 7-0 Liverpoolu, był mecz Evertonu z Arsenalem, było co pooglądać, ale jednak te zwroty akcji, rola Polaka, dla mnie meczem tego weekendu będzie właśnie Bayern z Bayernem. Oczywiście dawajcie znać, co wy sądzicie, bo na przykład ktoś może wskazać Milan, który znowu wygrywa, rekordowa bramka w ogóle Leao w 7 sekundzie meczu, nigdy tak szybko nie padła, więc naprawdę sporo fajnych rzeczy się w ten weekend wydarzyło. Dajcie znać, który mecz dla Was był najlepszy. A my przechodzimy do tematu odcinka, czyli przegrywy 2021 roku. Słuchajcie, zrobiłem piątkę i wiem, że tutaj można dużo więcej dopisać i liczę na Was, naprawdę liczę na Was, bo będę zbierał te głosy do nutki, którą chcę stworzyć właśnie w tym okresie świątecznym. Będą dwie nutki, jedna na tym kanale, jedna na kanale Betclic, więc polecam śledzić. Moja piątka wygląda tak. Na miejscu piątym są wszyscy, którzy głosowali na trenera roku FIFA.
Bo przychodzi Flick do Bayernu, który Bayern jest, nie radzi sobie ewidentnie. Wszyscy mówią, Jezu, znaczy nie wszyscy, ale były głosy i to dość istotne, Jezu, Flick, no to w ogóle nie jest trener, to w ogóle nie będzie miał szaty, w ogóle co to jest? Gość wygrywa wszystko, gość wygrywa wszystko, Bayern gra zupełnie inaczej. No nie wyobrażam sobie zaobserwować wpływ trenera na drużynę bardziej ewidentnie niż tam. I on przegrywa rywalizację z Kloppem. No musi poćwiczyć, wydaje mi się, uśmiech i bardziej taki luz. Ja Kloppa uwielbiam, żeby było jasne, ale no. Niewybranie Flicka to jest jakiś glitch z Cyberpunka, wydaje mi się. Na miejscu czwartym przegrywów roku daję France Football, bo to są w ogóle przegrywy jakieś straszne umysłowe.
Nie przyznamy nagrody roku, nie przyznamy złotej piłki, bo nie jest sprawiedliwie.
Kurde, weźcie, weźcie, naprawdę jesteście po prostu takimi baranami. No przegrywy, w ogóle ta nagroda i tak już znaczenie, wydaje mi się, straciła jakiś czas temu, ale takimi decyzjami, no chłopy jeszcze bardziej pogarszają sytuację. Ja pierdzielę, no dramat. Tak, jestem rozgoryczony, że Lewy nie dostał złotej piłki, ale to nie zmienia faktu, że to jest debilizm i są dla mnie przegrywami. Na miejscu trzecim przegrywów może być lekkie zaskoczenie, jest Manchester City u mnie. Czy jest zaskoczenie, czy nie jest? Nie wygrali Premier League, nie wygrali. W Lidze Mistrzów odpadają z Olympique'iem Lyon, przypomnijmy, w tej fazie już turniejowej w Lizbonie, z Olympique'iem Lyon. Ogólnie biorąc pod uwagę ten projekt budowany z myślą o zwycięstwie w Lidze Mistrzów, to z kimkolwiek by nie odpadali na wczesnej fazie tej pucharowej, to będzie źle. Ale jeszcze jeżeli odpadasz z Olympique'iem Lyon, sorry. Początek tego sezonu, no dramat. Popatrzmy sobie w tabelę. Manchester City już teraz traci do Liverpoolu 8 punktów. Jasne, jeden mecz zaległy, może to być 5 punktów, ale nie zmienia to faktu, że i tak jest to w sytuacji, gdzie Liverpool tych punktów traci bardzo dużo. Na 14 meczów 4 remisy, 1 porażka, więc kompletnie nie wykorzystują sytuacji i tego, że mogą gonić Liverpool. Więc ogólnie nie widzę specjalnie tutaj powodów do optymizmu przy tym budżecie i uważam, że jest to rozczarowanie i uważam, że jak odpadasz z takim budżetem, a chcesz wygrywać Ligę Mistrzów z Olympique'iem Lyon, to jesteś przegrywem. Przykro mi, ale tak, na trzecim miejscu. Na drugim miejscu inna drużyna z Premier League, Arteta. Pamiętam początki, jak mówiłem, że no coś nie bardzo mnie przekonują te jego zmiany, coś mnie nie bardzo tam przekonuje ta jego tu Nie rozumiesz futbolu. Kurwa, tam zobacz, jak oni teraz grają, zobacz, jak oni chłopak poustawiał. Wszystko zacznie trybić za chwilę. Chwila minęła i popatera. Popa na to, popatera. 15. miejsce Arsenalu w tabeli, 4 punkty nad strefą spadkową, to jest oczywiście sukces. I w sezonie, w którym już powiedziałem, sporo drużyn z czołówki traci punkty, oni zajmują 15. miejsce, 10 punktów tracą do takiego Southampton, 12 do Evertonu. To jest po prostu porażka. To jest po prostu porażka, jakim projektem Arsenal się stał. I oczywiście nie jest to tylko wina Artety, żebyśmy mieli jasność, chociaż no tam wydaje się, że jest tyle konfliktów, że nie ogarnia też tego, ale po prostu ten klub stał się naprawdę porażką i nie wiem, trochę współczuję fanom, bo nie wiem, co tam by się musiało wydarzyć, żeby to się zmienić. Sama zmiana trenera wiele moim zdaniem nie da. Nie wiem, przykro się patrzy. I przegrywy numer 1, dobra, no nie oszukujmy się, jest to Barcelona. Jest to Barcelona, bo przegrywasz mistrzostwo, twoja w ogóle legenda chce odejść z klubu, mająca zapewnienie, że może, jednak nie może. Przegrywasz 2-8 w ogóle z Bayernem w Lidze Mistrzów. Później jeszcze w nowym sezonie dajesz sobie wejść na mordę Juventusowi, który wcale jakoś specjalny nie jest pod wodzą Pirlo. Burdel, do klubu przychodzi Koeman, który no jakąś taką taktykę ma, która wiecie co tłumaczy najbardziej? Najbardziej tłumaczy jego wyniki z innych klubów. No to najbardziej tłumaczy chyba taktyka Koemana, za którą jest bardzo oczywiście uparty, żeby dalej w to brnąć. Porażka chyba na każdej płaszczyźnie. Ja nie wiem, czy jest jakaś płaszczyzna, na której Barcelona nie odnosi porażki, bo finansowo, wizerunkowo, ekonomicznie, sportowo. O czym sobie nie pomyślę, to jest w tym roku jedna wielka porażka. To jest dramat, to jest smutne, przykre, ale nie widzę klubu, który bardziej po prostu zalicza faila za failem, niż robi to FC Barcelona. I tak jak mówię, ja się nastawiałem, że ten sezon będzie do przetrwania. Nie przypuszczałem, że będę drżał o to, żeby być w top 4, ale zaczynam powoli naprawdę się o to martwić. I wiem, że trzeba przeczekać, poczekać na nowego prezydenta, liczyć, że będzie to inteligentny facet z dobrymi ruchami, że przyjdzie trener, że poukłada to i za 2 lata znowu będzie można mieć jakieś nadzieje. Na ten moment Barcelona wszystko robi źle, więc są dla mnie przegrywami tego sezonu, tego roku. Dawajcie znać, jakie są wasze typy, z czym się zgadzacie, z czym nie. I przypomnę tylko, że na Discordzie, link macie w opisie, są giveawaye. Jak wejdziecie na kanał z giveawayami świątecznymi, to można też zgarnąć ciuch ode mnie ze sklepu futbola.pl na przykład. Więc serdecznie zapraszam. Tam wszystkie są instrukcje, zresztą na czacie można zapytać, jak ktoś czegoś nie wie i wszyscy fajnie wytłumaczą. No i na live'ach oczywiście tam rozmawiamy na żywo, to też o tym pamiętajcie. Dzięki za dzisiaj i do następnego, widzimy się w komentarzach.